Cześć, tutaj Zakraftowany i dzisiaj jesteśmy na serwerze. Sorry, że siada mi myszka, no. Uff. O Jezu, wywaliło mnie, zaraz wracam. Dobra, już jestem. Dzisiaj pogramy sobie na survivalu. Znalazłem z moim kolegą, którego serdecznie pozdrawiam, czyli Doble 360. Jezu, siada mi myszka, nie? O. Znaleźliśmy gildię, która jest sklejmowana niestety. On ma tutaj VIPa, ja tutaj jestem na razie skórzany, ale to nie powinno przeszkadzać. Kurde, myszka mi siada, a mam nadzieję, że to wam nie będzie przeszkadzać. W ogóle chciałbym wam pokazać, może to was nie będzie tak zbytnio interesować, jak to się dostałem. Po prostu zbudowałem taką wieżę i po prostu spadłem na te drabinki. Jezus Maria, po prostu... Kurde, żarcie nie mam. A jeszcze sprawa dotycząca gramy na singlu tej serii. No oczywiście seria, znając mnie, nie przetrwała. No teraz nie z mojej winy, bo wyjątkowo mi po prostu wszystkie save'y usunęło. Więc ta seria oczywiście nie przetrwała. Postaram się zrobić ją od nowa. No na razie nie przetrwała, no. No niestety, no, ale no trudno. Postaram, no jak mówiłem, już postaram się zrobić po prostu kolejną z takich serii. To jest na razie chyba drugi albo trzeci survival. No właśnie, drugi albo trzeci survival. Boże, akurat w tej chwili musiała mi siąść myszka. O Boże. Nie no, nie wierzę. To nie są lagi, tylko po prostu mi myszka siada. O fuck.
Oczywiście na ten serwer zapraszam. Serwer jest bardzo spoko, akurat wyszła nowa edycja Survivala. Niestety, a miałem dobre item, no. Dobra. Jakieś żarcie by się przydało. Albo umrę z głodu, albo jakieś żarcie po prostu znajdę. W ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale zmieniłem skina. No, się mogę sprintować. Zmieniłem skina, ponieważ miałem dosyć długo mojego starego i po prostu chciałem czegoś innego. Zrobiłem go sam. Po prostu nie ściągałem z żadnej strony. Po prostu zrobiłem sobie, no, na stronie i go po prostu pobrałem. Nawet nie mogę sprintować. Uff, fuck. Dobra, jakoś sobie tak poradzę może. Powiem dla was ciekawostka. I teraz coś wam powiem. Nagrywam na laptopie. Nagrywam na laptopie, ponieważ mam go już 2 lata i zastanawiam się nad kupnem komputera, ponieważ mam na razie laptopa. Po prostu go dostałem, no dostałem go, więc po prostu postanowiłem na razie nagrywać na laptopie i to się niedługo powinno zmienić i będę normalnie nagrywał na komputerze, więc powinno być dobrze. Mi też na laptopie się nie za bardzo dobrze nagrywa, ponieważ czasem, no jak wiadomo, laptop się grzeje czasem. No więc wiecie, o co chodzi. Jezus Maria, ja to będę ciągle szedł, nie? O Boże! O, zetniemy sobie drzewo. O, poczeka drzewo. Fuck, żarcie chcę. O, ja pieprzę. Nie mogę sprintować. Umrę z głodu. Ugh, kurde.
Nic tu ciekawego nie widzę. O Boże, przepraszam. Wywaliło mi Minecrafta, więc zaraz do was wracam. Dobra, jestem znowu. Po wywaleniu Minecrafta. No. Boże, wywaliło mi Minecrafta. Oh, fuck you. Fuck it. Zbiorę sobie trochę pochodni. Dzisiaj będzie taki nudny odcinek, ale taki no survival po prostu z nowej edycji, bo edycja wyszła nowa. No sami widzicie, no jak jest. Nowa edycja, no to nowa edycja, no to po prostu już no, wszystko się kasuje, wszystkie set homy, wszystko, itemy. Po prostu tak wkurza. Wchodzisz na serwer, patrzysz, jesteś taksowy, patrzysz. Oczywiście jak jesteś VIP-em, jak po prostu nie jesteś VIP-em, no to ci itemów nie kasuje. Jak jesteś VIP-em, to ci oczywiście skasuje itemy, ale rangi nie. Naprawdę obeszłem w kółko. Dobra, zaraz zginę. Więc na tym skończymy odcinek. Jak zginę. Ale naprawdę. O, jak ja znalazłem drogę powrotną do tego, to ja nie wiem. Zapomniałem, że mam zbroję Protection 5. Oczywiście to jest zbroja Protection 5. Mamy oczywiście kity, takie jak na przykład panel gracza, sercowy serce, zestaw ogrodnika, zestaw hodowcy, jeźdźca, PvP, drwal, kopacz, tam jest jeszcze... I na początku dostajecie skórzaną zbroję barwioną czerwoną, po prostu barwioną czerwoną. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, więc oczywiście komentujcie, subskrybujcie i naciśnijcie magiczny guzik motywacyjny. Dzięki, cześć i na razie.